Kurwa, takim autem to jeździłem ostatnio.
Kurwa, w gimnazjum. <laughs> Zobaczymy, czy coś nie odpadnie. Ja pierdolę. <laughs> Łap to! <laughs> Kurwa! <laughs> Co za kurwa kiep!
Kurwa, nie ruszę.
Po co kurwa grzebiesz? Ja zmieniłem olej i straciłem hamulce. Dawaj, nałożymy poprawki tego leśnego, kurwa, no co? Już tutaj na prostych. Tutaj bliżej. Mniej gazu i tu już ogień. Głębiej i żebyś tu już był na prostych. Dawaj, i bokiem się wyciągniesz. I tutaj mniej hamulca. I już ogień, i już ogień. Wyciągniesz to. Widzisz, ile miałeś jeszcze miejsca? Od chuja! Ja pierdolę!